Polska! Silna! Jak bez zdrady i upadku! Polska stała, silna jak miecz Chrobrego, lecz po Krzywoustym wszedł brat na brata z ścieką. Testament jak klątwa, cztery części, cztery fronty. Zamiast jedności podział, jakby wrogów było mało ziomki. Senior w Krakowie, juniorzy z pazurami. Każdy chciał tronu, nawet kosztem matki z ranami. Mazowsze, Śląsk, Pomorze, każdy chce być panem, a naród milczy, topi ból pod zgliszcz ruin i ranem. Senior w Krakowie, juniorzy z pazurami. Każdy chciał tronu, nawet kosztem matki z ranami. Mazowsze, Śląsk, Pomorze, każdy chce być panem, a naród milczy, topi ból pod zgliszcz ruin i ranem. Bracia we krwi, lecz serca z kamienia, podzielili ojczyznę w imię własnego zbawienia. Miecz był wspólny, ale chciwość silniejsza, i tak Polska runęła bez jednego wroga z zewnątrz. Yeah. Nie Niemiec, nie Rus, to brat pierwszy wbijał nóż. Zdrada od środka jak robak w koronie róż. Krzyż nie chronił, tylko dzielił jak granica, bo każdy książę chciał złota, nie służby dla ludu z oblicza. Grody płoną, chłop nie wie kto pan, kto zdrajca. Dziś brat, jutro wróg, zależy kto więcej hajsu nakradł. I tak przez wieki Polska na kawałki pocięta, bo książę był królem, ale tylko swego procenta. Bracia we krwi, lecz serca z kamienia, podzielili ojczyznę w imię własnego zbawienia. Miecz był wspólny, ale chciwość silniejsza, i tak Polska runęła bez jednego wroga z zewnątrz.
To nie Tatar, nie cesarz, nie sułtan z Bagdadu, to nasi z jednej krwi. Rozdzielili ojczyznę jak tort na weselu, tyle że
Zamiast śmiechu był tylko płacz pokoleń. Bracia we krwi, lecz serca z kamienia, podzielili ojczyznę w imię własnego zbawienia. Miecz był wspólny, ale chciwość silniejsza, i tak Polska runęła bez jednego wroga z zewnątrz. Wroga, wroga z zewnątrz. Wroga, wroga z zewnątrz. To nie Tatar, nie cesarz, nie sułtan z Bagdadu, to nasi z jednej krwi. Rozdzielili ojczyznę jak tort na weselu, tyle że zamiast śmiechu był tylko płacz pokoleń.